Ja z racji tego, że jestem obrońcą, to bardziej patrzyłem na tych, co tam wybijają piłki, a nie strzelają bramki. No to przede wszystkim zawsze wzorowałem się na Johnem Terry z Chelsea Londyn. No i w sumie tak więcej, no teraz bardzo dobrym obrońcą jest Sergio Ramos z Realu Madryt. Ale też nie mogę zapomnieć o swoim ulubieńcu z Manchesteru United, Nemanji Vidiczu, który jest dla mnie najlepszym obrońcą.
Teraz powiedzcie nam, co jest najważniejsze, aby zostać piłkarzem? Jakie cechy trzeba mieć?
Ciężkie pytanie, ale na początku... Nie, na początku to na pewno talent. W młodym wieku jest bardzo potrzebny talent. No potem w starszym wieku już ten talent nie odgrywa takiej wielkiej roli, bo potem to już głównie ciężka praca. Wiadomo, trzeba mieć trochę szczęścia, żeby ktoś mógł cię zauważyć twoją grę i no mówię, no, na początek trochę talentu, potem zdecydowanie praca, praca, jeszcze raz praca, no i szczęście.
Jakie macie zarobki?
Kto pyta?
Wystarczające. Tak. Jakoś przeżyjemy.
Bardzo wyczerpująca odpowiedź.
Łapy w górę wszyscy!